Centrum Firm Lokalnych to szybki sposób na wprowadzenie danych o Twojej firmie do serwisu Mapy Google bez żadnych kosztów. Dzięki tej usłudze możesz być pewny, że nazwa Twojej firmy, adres i numer telefonu są zawsze aktualne. Możesz też pójść krok dalej, dodając opis swojej działalności, zdjęcia, filmy i wiele więcej. Aby to uczynić, wejdź na stronę Map Google pod adresem mapy.google.pl i kliknij Umieść swoją firmę w serwisie Mapy Google. Zostaniesz poproszony o zalogowanie się za pomocą Twojego konta Google. Jeśli nie posiadasz jeszcze konta Google, kliknij link Zarejestruj się teraz. Wprowadź swój dotychczasowy adres e-mail, wybierz hasło i lokalizację Twojej firmy, zapoznaj się z zasadami usługi, a następnie kliknij Akceptuję, stwórz moje konto. Po zalogowaniu na konto w Centrum Firm Lokalnych kliknij Dodaj nową firmę i wprowadź dane Twojej firmy. W momencie wpisywania adresu ukaże się podgląd Twojego wpisu. Jeśli znacznik na mapie nie odpowiada dokładnie położeniu Twojej firmy, możesz to skorygować, klikając link Popraw nieprawidłową lokalizację znacznika, zmień położenie znacznika w nowym oknie, a następnie zapisz zmiany. Jeśli Twoja firma znajduje się już w mapach Google, wybierz opcję Zgłoś roszczenie do wykazu, aby móc edytować informacje, które już się tam znajdują. Jeśli natomiast Twojej firmy nie ma jeszcze w mapach Google, kliknij Dodaj pozycję, aby stworzyć nowy wykaz. Tutaj możesz wprowadzić dodatkowe informacje, takie jak kategoria działalności, godziny pracy, akceptowane formy płatności, zdjęcia i inne. Im więcej informacji podasz, tym dokładniejszy będzie Twój wykaz wyświetlany w mapach Google. Możesz także uzupełnić te informacje później, logując się na Twoje konto w Centrum Firm Lokalnych. Dla Twojego bezpieczeństwa musimy sprawdzić podane informacje. Możesz dokonać weryfikacji telefonicznie, za pomocą SMS-a lub za pomocą pocztówki. Wprowadź otrzymany kod PIN. Po dokonaniu weryfikacji Twoja firma będzie wyświetlana w mapach Google, a przy niektórych wyszukiwaniach także na google.pl. W każdej chwili możesz zalogować się w Centrum Firm Lokalnych, aby edytować informacje o firmie, dodać nowy wykaz bądź sprawdzić statystyki wyświetleń. Umieść swój biznes w mapach Google jeszcze dziś, logując się na mapy.google.pl/local/ad.